Hunter? Wszystko dobrze? Widziałeś Belosa?
A nie, wyobraźnia znowu spłatała mi figla. To może ty poszukaj krwi tytana, a ja poszukam palizmanu. Maluszek gdzieś poleciał.
Niech tak będzie, bo ta dziwna sprawa trochę mnie stresuje. Ale nie chcę popsuć Anicie niespodzianki. Ogromnie doceniam, że tak się postaraliście. Ach, dobrze z was, przyjaciele.
Znalazłaś krew tytana?
Jeszcze szukam, ale muszę... Franek? Co cię tak przestraszyło?
Luz. Użyłaś glifu lodu, by przejść tutaj? Twoje czary działają.
Luz? Chyba tam poszła.
Gdzie jesteście?
Widziałem cię. Glify tu działają.
Ty przeżyłeś!
A tak, wielkie dzięki za twoją pomoc, Luz. Ale nie jesteś mi już potrzebna.
Franek!
A, tutaj jesteś. Bardzo słabo ci to wychodzi. Co? Boisz się go skrzywdzić?
Czy to Hunter?
Coś nie tak.
Dlatego jesteś bardzo użyteczna, Luz. Tak ogromnie chcesz pomagać innym, że pomogłaś mi spotkać zbieracza.
Co?
Wcale nie chciałam. Myślałam, że robię coś dobrego.
Ale zrobiłaś coś dobrego. Myślałem, że to będzie kolejna porażka, a dzięki tobie możemy dokończyć polowanie na czarownicę i złapać ich.
Hej, Belos, pamiętasz mnie?
Nie bój się, Hunter. Wiem, że mnie słyszysz, Hunter. Wyrzuć go!
A właśnie, nie chcesz, bym skrzywdził twój cenny palizman, prawda? O, ale przecież ja mam w nosie, czego chcesz. Żegnaj, Evelyn.
Franek! Franek, wyliżesz się.
Wiesz, czego chcę, Belosie? Pragnę opuścić kowen cesarza i nigdy więcej nie wchodzić do sali tronowej. Pragnę studiować dziką magię i nauczyć się rzeźbić palizmany. Pragnę uczęszczać do czarum jako normalny uczeń i grać w lotne derby z przyjaciółmi. A nade wszystko pragnę mieć pewność, że już nigdy nikogo nie skrzywdzisz!
Nie!
O nie, nie!
Uważaj z nim!